Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat wierzących niepraktykujących. Dość często spotykam się z takim stwierdzeniem, ktoś mówi, no ja jestem wierzący, ale niepraktykujący. No i co to znaczy? No i wtedy wyjaśniają te osoby, że no oni wierzą w Boga, wierzą w Jezusa Chrystusa, ale, ale nie praktykują, czyli tam nie chodzą do kościoła, no nie modlą się, nie, nie, nie czytają. To znaczy, kiedy mają właśnie taką potrzebę, to wtedy się pomodlą, ale nikt tam nie będzie im mówił, kiedy muszą chodzić. Jak po prostu poczują to, co sobie wtedy idą na jakieś spotkanie, na jakieś nabożeństwo, na jakąś mszę, albo właśnie przeczytają, chociaż z tym czytaniem to różnie, albo się tam szybko pomodlą. Co Biblia mówi? Czy istnieje ktoś taki jak wierzący niepraktykujący? No bo wierzący praktykujący, czyli właśnie spełniający to wszystko, co powie- powiedzieliśmy, tak? Chodzenie do kościoła, czytania. Ale czy jest jakaś, jakaś różnica? Chciałbym zacząć od Ewangelii Jana, trzeci rozdział, trzydziesty szósty werset. Kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. Kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim. Kto wierzy w Syna, ten ma żywot wieczny. No i wiele osób mówi, że ono wierzy w Syna, w, Jezus, w Jezusa Chrystusa, wierzą, że Jezus Chrystus jest Synem. No i by się wydawało, ma żywot wieczny. Ale dalej jest, kto zaś nie słucha Syna, nie ujrzy żywota, lecz gniew Boży ciąży na nim. Czyli jeżeli my nie słuchamy, bo wierzenie to znaczy się, że słuchamy Słowa Bożego. Słuchać Syna to znaczy słuchać Słowa Bożego, tego, co jest napisane w Piśmie Świętym. Więc jeżeli w naszym zwyczaju nie jest czytanie Słowa Bożego, więc jak my możemy go słuchać? Czy jeżeli nie chodzimy do kościoła, też tam jest czytane Słowo Boże, no i jeżeli go nie słyszymy i nie słuchamy, no to jak możemy w ogóle słuchać? Skąd możemy wiedzieć, co jest w Biblii, żeby nie tyle słyszeć, ale, ale słuchać, czyli też wykonywać to. No bo ten, kto nie, nie, nie czyta, nie chodzi, nie zna tak naprawdę Jezusa Chrystusa, to skąd wie, w co, w co on tak naprawdę wierzy? No i Biblia wyraźnie mówi, że ci, co nie słuchają, czyli nie przestrzegają tego, co jest w Słowie Bożym, na tych ciąży gniew Boży i oni nie ujrzą żywota wiecznego. W piątym rozdziale Ewangelii Jana, w dwudziestym czwartym wersecie mamy dokładnie to wytłumaczone może. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przyszedł, przeszedł z śmierci do żywota. To jeszcze raz Pan Jezus mówi, że kto słucha słowa mego, czyli słucha i wykonuje, I wierzy temu, wierzy Bogu, no wiele mówi, że wierzy w Bogu, no ale właśnie, czy, słuchać, czy słuchają Słowa Bożego, a między innymi w Słowie Bożym możemy przeczytać, że mamy chodzić na społeczności, do, do kościoła, na nabożeństwa i to tym bardziej im te czasy są trudniejsze. Więc Biblia nas zachęca do tego, aby właśnie chodzić na przykład do kościoła. Więc jeżeli ktoś mówi, ale tam nie chodzę, hmm, no to czy słucha, czy słucha Słowa Bożego? Inny fragment, dalej Ewangelia Jana, ósmy rozdział, pięćdziesiąty pierwszy werset. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa słowo moje, śmierci nie ujrzy na wieki. Jeszcze, jeszcze raz powtórzone, kto zachowa słowo moje, czyli żeby zachować słowo, to trzeba je przeczytać, czyli trzeba czytać przede wszystkim Pismo Święte. I jak tam coś przeczytamy, to trzeba teraz to zachować, czyli trwać w tym, czyli wykonywać to e, słowo. I mamy taką piękną obietnicę. Nie ujrzy śmierci na wieki, czyli ta, ten strach przed, przed śmiercią po prostu nas nie dosięgnie, bo my wiemy, że nawet kiedy umrzemy jako ludzie tak fizycznie, no to mamy życie wieczne, mamy zbawienie, kolokwialnie mówiąc, idziemy do nieba. W liście do Hebrajczyków w jedenastym rozdziale i szóstym wersecie znajdziemy takie słowa: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu, bo kto, kto bowiem e, przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. No i tu jest właśnie znowu, ale ludzie mówią, że ja wierzę w Boga, a tu bez wiary nie można się podobać Bogu, czyli podobamy się Bogu, bo, bo mówimy, że wierzymy. Ale wcześniej czytaliśmy, że wierzyć to znaczy, że przestrzegać, słuchać całego słowa, czyli przede wszystkim trzeba znać. I dalej jest napisane, że On nagradza tych, którzy Go szukają. Tylko czy my szukamy Boga? No po co szukać Boga? No przede wszystkim Bóg się nie zgubił, tak? Ktoś powie mądrze, no i słusznie, Bóg się, Bóg się nie zgubił, ale tutaj chodzi o to, żeby poznawać tego Boga. A jak poznajemy Boga? No Boga właśnie poznajemy przez czytanie Słowa Bożego, przez chodzenie na społeczność, na, przez przebywanie z innymi ludźmi wierzącymi, rozmowy, przybliżanie się do Niego i, i życie tym życiem właśnie pobożnym. To jest szukanie, to jest przybliżanie się do Boga. Więc znowu, jeżeli ktoś mówi, jestem wierzący, ale nie praktykujący, czyli tylko sama deklaracja wiary jest, a nic poza tym, no Bóg niekoniecznie zgadza się z tym, że my wierzymy. Na sam koniec chciałbym przytoczyć słowa z listu Jakuba z drugiego rozdziału i dziewiętnasty werset. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. No i to jest straszny werset, dla, przynajmniej dla tych, którzy mówią, jestem wierzący, niepraktykujący. Taka wiara porównana jest do wiary demonów. No i teraz zadajmy sobie pytanie, może nawet za wiele o Bogu nie wiemy, ale jeżeli same demony, szatan wie, że Bóg istnieje, no super, no to co? Na tej podstawie demony będą zbawione, czy, czy jednak będą potępione, pójdą do piekła, zostaną e, zniszczone? Zastanówmy się nad tym, no bo ta wiara właśnie jest do tego porównana. Demony doskonale wiedzą, że istnieje Bóg. One nawet się go boją i niejednokrotnie też mówię, no my się boimy Boga i wierzymy, że On istnieje. Ale jeżeli nic więcej nie ma, czyli nie ma słuchania, nie ma poznawania tego Boga, no to my się zachowujemy tak jak, jak demony. Czy demony chcą czytać Słowo Boże? Chociaż, co ciekawe, demony znają. One znają Słowo Boże i bardzo często próbują nas zagiąć właśnie Słowem Bożym, wyrywając oczywiście z kontekstu. Mamy też taki przykład w, w Biblii, kiedy sam szatan kusi Pana Jezusa i właśnie cytuje mu Słowo Boże. A więc, więc one, one znają Słowo Boże. No ale czy się poddają pod to Słowo, czy wykonują, czy słuchają? No chyba też nie trzeba być nie wiadomo jak inteligentnym, żeby powiedzieć, no nie, oczywiście, że nie. Dlatego wierzący, niepraktykujący dokładnie jest do tego porównany, do takiego szatana, do takich demonów. Czy chcemy mieć taką wiarę? No jeżeli mamy taką wiarę, to wiadomo, co się z nami stanie. Zostanie, zostaniemy potępieni i wyraźnie Słowo Boże wcześniej w przytoczonych wersetach mówi, że nie przejdą do życia, a zostaną ukarani. Tyle w temacie wierzący, niepraktykujący, co Biblia na ten temat mówi. Drogi przyjacielu, jeżeli myślisz o sobie jako no, wierzący, ale niepraktykujący, naprawdę zachęcam do tego, aby jednak praktykować, ponieważ sama ta wiara <laughs> bez tej praktyki niestety nie wystarczy. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię.